Witam serdecznie w kolejnej części treningu. Dzisiaj wrócimy sobie do pompek. Powiem Wam kolejną rzecz, którą możecie sobie dodać do wykonywania swoich ćwiczeń, swoich pompek. Zaczynajmy. Gdy robimy pompki normalnie, już wiemy, że kładziemy sobie rączki na szerokości klatki piersiowej, podnosimy nóżki, tak? Można nogi trzymać złączone razem, albo można sobie położyć jedną nogę na drugiej. Jak komu jest wygodniej. Gdy pompujemy, idziemy do dołu i idziemy do góry. Tak wygląda normalna pompka. Ale co można zrobić jeszcze, by tą pompkę wzmocnić? Bo ciągle powtarzam, nie idziemy na ilość pompek, tylko na ich jakość. Więc gdy wykonujemy pompkę, normalnie ręce układamy, nóżki, idziemy w dół i w momencie, gdy idziemy do góry, tu i jeszcze prostujemy plecy, jeszcze je wypychamy do góry. Nie robimy tylko tak. Nie. Staramy się po pompce jeszcze bardziej je wypchnąć. Jeszcze bardziej je wypychamy do góry. Czujemy całe plecy tutaj, w tych miejscach. Nie staramy się wywinąć łokci, tylko staramy się plecy wysunąć do góry jeszcze. Sam kręgosłup, motyl tutaj z tyłu. Dodajcie sobie to do pompek, zróbcie takich 20, a zobaczycie, że będzie efekt. Kolejną rzeczą, jaką warto pamiętać, to swoje zdrowie. Co mam na myśli? Gdy robimy pompkę, jakąkolwiek, zwykłą czy jakąś specjalną, w momencie, gdy czujemy nacisk, to jest dobrze. Gdy nasze mięśnie się spinają, to jest również dobre uczucie. Gdy się męczymy, jak najbardziej na plus. Ale w momencie, gdy zaczynają boleć nas łokcie, i to tak bardzo boleć, nieważne jaką pompkę wykonujemy, natychmiast trzeba przestać robić pompki. Bo możliwe przyczyny są takie, że jest ich albo za dużo już i trzeba sobie zmniejszyć ilość, a zrobić jakość, albo nasze ręce po prostu tego już nie chcą lub mamy jakąś kontuzję. Więc w tym momencie zaprzestajemy robić pompki. No po co? Nie ma sensu tego robić, skoro mamy sobie zrobić krzywdę. Są inne ćwiczenia na ręce, które można używać. To nie jest żaden problem, żeby zmienić sobie ćwiczenie. Więc pamiętajmy o tym, że gdy czujemy ból, nieważne co robimy, nie tylko przy pompkach, to zawsze źle. Nie powinniśmy czuć bólu. Powinniśmy czuć naciąganie że mięśnie pracują, że się męczymy, ale nie ból. To się tyczy wszystkich możliwych aspektów sportowych. Teraz pokażę Wam pompkę, którą możecie sobie urozmaicić czas ich wykonywania, ponieważ no, powtarzanie w kółko tych samych pompek, no może z czasem stać się po prostu nudne. Oczywiście nie dla wytrwałych, ale jeżeli chcemy sobie dodać czegoś ciekawego, no to możemy zrobić również taką pompkę. Stajemy sobie normalnie, rączki składamy w taki trójkąt, tak, żeby był trójkącik. Kładziemy sobie je dokładnie pod klatką piersiową, nie za wysoko, nie za nisko, dokładnie pod klatką. Nóżki dajemy sobie razem i opadamy do dołu. Pamiętamy, łokcie są z tyłu, nie do boku, z tyłu. I podnosimy się do góry i wyciągamy plecy jeszcze bardziej. I robimy raz. Spokojnym tempem, powoli. Są trudne pompki. Przy ich wykonywaniu powinniście poczuć mięśnie bardziej tu z tyłu. Ale nie zaczynajcie od za dużej ilości. Zróbcie sobie 10, no 15 maksymalnie, nawet gdy robicie już inne pompki, zacznijcie stopniowo. I na koniec pokażę Wam pompkę z karate. Jak już wspominałem wcześniej, można wykonywać pompki na wszystkich możliwych pozycjach dłoni. Wszystko, co używamy w karate, może nam posłużyć do treningu. Pokażę Wam pompkę Tettsui. To są pompki, których już z reguły na treningu się nie widzi, ale w domu można sobie spokojnie je wykonywać, żaden problem. Tettsui, czyli 5 młot. Kładziemy sobie rączki w taki sposób, oczywiście na wysokości klatki. Stajemy do pozycji pompki, pięści są zaciśnięte mocno i idziemy w dół. I idziemy do góry. Tu się nie da pleców wyprostować do końca, ponieważ łokcie są zgięte, no nie da się ich wyprostować. No to jest natura takiej pompki. Idziemy znowu do dołu, nie dotykamy, pamiętamy, klatką podłogi. Idziemy do góry. Idziemy do dołu i do góry. Pamiętamy, łokcie do tyłu, nie w bok. I tutaj nie musimy prostować łokci do końca. Zostają troszeczkę ugięte. To również się przydaje, ponieważ w karate, o czym powiem na następnych zajęciach, gdy uderzamy, nasze łokcie nie prostują się do końca. No, ale o tym porozmawiamy sobie już przy innej okazji. Życzę powodzenia. Pamiętamy, 10-15 powtórzeń, 3 serie. Działajcie!